Serio się rozwaliło do końca? Ja pierdyle. Dwie furki tu są. A tu jest ta skrzynka. Robimy z katany? Granat launcher. Oh fuck. Co ty się skradasz moim autem, kobieto? <laughs> Dobre, dobre. Siemano, ja jestem Pixelovy i witam was w grze SurrounDead. Dzisiaj zajmiemy się tym laptopem, którego zdobyłem w poprzednim odcinku. I co z nim będziemy robić? <laughs> Się dowiemy, co z nim będziemy robić, co nie? Tak, byliśmy u tego Joela, posprzedawaliśmy parę rzeczy, parę gratów. I odpalmy sobie teraz tego laptopa. Jakiś kontener, a tutaj aż. No dobra, to jedziemy tu. Tak, oznaczył mi się na mapie, to jedziemy w to miejsce. Kurde, mi tutaj zombiaki zablokowały. Nie mogę tej fury rozwalić, bo się zdenerwuję, nie? O ty paskudo. Co się stało z tym autem? Serio się rozwaliło do końca? Ja pierdyle. Nie ma tu nic, nie? Od cholery plecaków tylko. No żeż kurde mol. I co ty mnie tu wkurzasz jeszcze? Dobra, ale się denerwowałem.
Nic, idę tam. Z buta idę, nie? Także jak znajdę was... <laughs> Jestem już zmęczony, sorry. Jak już tam dotrę, no to widzimy się na miejscu. Ej, patrzcie, kuźwa. Normalnie w czepku urodzony. Kawałeczek, odszedłem tu zombiaczki sobie zabiłem po drodze. Musiałem się na czymś wyładować. A tu Repair Kit, ej. No zajebioza. Normalnie lepiej być nie mogło. Zajebiście. Co, naprawmy to gówno i jedziemy. No i zajebioza. Jedziemy z tym koksem. Zatrzymuję się tutaj przy tej policyjnej, bo tutaj często coś jest ciekawego. Ammo kontener, no właśnie, amunicja. O, ty paskudo, jak ty przybiegłeś. Dobra. Jedziemy dalej. A, to jest to więzienie. Teraz sobie tak zdałem sprawę, że ja tutaj już byłem dużo, dużo wcześniej. Ja to więzienie widziałem, tylko wtedy jakoś to mnie nie przykuło mojej uwagi jakoś mocno. Miasteczko. Ale szybkie sprawdzenie, czy to nie są bandyci. Są bandyci. Dobra, to tyle, nie? Przeszukajmy ten wrak. Uuu, lala. Mega duży namiot. O, jest kieca. I tekstury kiecki zmienili. Szkoda.
No i takie pytanie do was. Czy gdy skończę serię na przykład tutaj z SurrounDead, to kontynuować ten motyw zombie? Na przykład 7 Days ostatnio na live ogrywałem. Ale może jakaś taka inna gra o zombie. Co wy na to? Ja bym chętnie coś takiego sobie pograł. Jeszcze. Podobnego do SurrounDead. Ej, tu jest furka też do jechania. O, nawet dwie. Te dwie furki tu są. One są puste, ale ta jest... No jeszcze to są do jeżdżenia, nie? Tylko zatankować i jechać. Teraz chyba się przejdę. Znaczy przejdę, będę włazić i zbierać furki do domu. A, bo tu jest jeszcze ten. No to sprytnie, to sobie weźmy tutaj i zwabmy. Dobra. A tutaj nie mamy za bardzo amunicji do shotguna, szkoda. To sobie zrobimy od razu to miejsce. W poprzednim odcinku też robiliśmy tą jakby zagładę całą. Zagładę, no tą skażone miejsce. A tu jest ta skrzynka. Co tu mamy? Znowu ten pistolet? Bez szału. Ja mam nadzieję, że na coś lepszego trafimy tutaj. Dobra. No kurde, sorry za ziewanie. Tak bywa. <laughs> Jakaś elektrownia ktoś sobie tutaj stworzył. Dobra, sprawdzone. Chodźmy to rozwalać to gówno. Może się tu najpierw napijmy, co nieco zjedzmy.
Wszystko na stówę. A posprawdzam jeszcze te domki sobie przy okazji. Szkoda, że są takie puste, ej. O, sejfik. Udało się. Masakra to jest. Dobra, nic tu nie ma. Ej, szkoda, są takie smutne te miejsca. Co to jest? To jest sekundary, czyli to jest drugi, tak? Tylko nie mogę na razie tego niszczyć. Aż taki pełny jestem, serio? O, zaraz coś tu przybiegnie. Jakieś padactwo. Nic nie miałeś, to po co przychodziłeś? O, jeszcze coś tu idzie. A pamiętacie jeszcze moje pierwsze takie skażone miejsce, jak walczyłem? Ile tam było starań i prób. Czyli z tego co czaję, tutaj jest pierwszego poziomu, tak? Nie, to jest ostatni. Primary. Czekajcie, jedno leci gdzieś tutaj. A jedno, dobra, jedno jest tutaj, czyli najpierw to trzeba, tak? Robimy z katany? Uda mi się z katany, czy nie? O, lipa, jest lipa. Ammo, bierzemy. Kurde, się szybkie palce już porobiły. Strach przed tym wszystkim. O fucking shit. Zacząłem kozaczyć i patrzcie, co się dzieje.
Może muszę naładować ten moją amunicję, moje magazynki. Nie chciałem akurat tu strzelać, ale akurat było w ręku. Dobra, co tutaj jest? To. Ring. Nic tu więcej nie było. Chodźmy kolejny rozwalić. To już może trochę lepiej rozwalmy, szybciej. Ammo. Super. Mi auta nie podnieście. Próbuję na tą fontannę się tu wdrapać. No właśnie. A moje autko zostawcie, ej. Czemu akurat pod furą moją? Dobra, ale w razie czego można na fontannę wejść, spoko. No właśnie, wiedziałem, że będą zaraz wychodzić, tylko tu pojawię, nie? Paskudy jedne. Kurde, to zaparkowałem chyba na miejscu dla tych <laughs> zombiaczków. Wszystko? Dobra, sprawdzę trzech. Jeżeli nic nie będą mieli, to ich nie sprawdzą. Spodnie, jakieś kombinerki. Granat launcher. Podobali mi się to. Bardzo mi się spodobali. Granat launcher, oczywiście, że cię biorę. Aż bym cię chciał przetestować na grubym. Ja cię chyba przetestuję.
Dobra, możemy to chyba główne niszczyć. Weźmy, tylko chodźmy tutaj do góry zobaczyć. Może będzie miejsce, gdzie będzie można wejść i się skryć trochę. Ups. Chyba nie. Generator. Sharp blade. Nie wiem, czy mi się to przyda. A tutaj? Dobra, jest tutaj, będę mógł spoko. Rozwalamy to szybko. Oh fuck. Ale żem teraz od Janie Pawlił. No to zarąbiście, nie? Ale żem odwalił teraz. Kuźwa, nie sądziłem, że ja wybuchnę. Dobra, jestem tutaj. Ja to szybko tutaj porozwalam. I wam to wszystko przyspieszę. Chyba. Albo może nie. Zobaczę. Porozwalam to raz, dwa. A lecę tam, biegnę. Mam to gdzieś. Łe. Oni tu chcą wejść. To jest jakaś popsuta fontanna. Co jest ze mną nie tak? Moją postacią tak właściwie. Ty, aż mi się tutaj kończą leki. O, painkillersy, dobra, painkillersy mamy. Jakiś medkit. Weźmy sobie tutaj, dajmy, to się przyda. Bandaże mamy, to bandaże mamy. Dobra, rozwalmy te główienka.
Nie był to najlepszy rzut. Wszyscy? Chyba wszyscy. Dobra, od razu lecimy do kolejnego. Bo sobie najpierw to ammo załaduję. To sobie tu poprzenoszę, żeby te magazynki mi się tam pojawiały. Dobra. Dawać tu, skurczybyki. Co ty się skradasz pod moim autem, kobito? <laughs> Dobre, dobre. O. Okej. Nie no, najlepiej. Ammo się kończy, nie? Ja sobie zrobię taki trik. O. Idealne miejsce. Tutaj rozwalmy to. Załadujmy sobie szybko. O, mi się broń zacina. Naprawmy sobie ją. Granata już żadnego dzisiaj nie rzucajmy lepiej. Bo mi to zbytnio nie wychodzi.
A gdzie gruby? Gdzie macie grubego? Grubego brak? Nie, to jest niemożliwe, żeby grubego nie było. Gruby jest. Oh fuck. Dawaj, Grubson. I to tyle. Wasz wybawca nie żyje. Dobra. Wszyscy? Weźmy sobie katanę. Gdyby ktoś właśnie na blisko chciał podejść, jak ja będę przeszukiwać rzeczy. Dobra. A tutaj nic nie będzie, nie? Światło jakieś. Spoko. Grubego nie przeszukałem w ogóle. Ja się tutaj napiję, bo... O właśnie, to trzeba tutaj zbierać takie rzeczy. No to już miejsca nie ma. Trudno się mówi. Pintur magazyny. To może tylko rozładujmy wtedy. Gruby nic takiego jeszcze nie miał. Ty co tu się drzesz, ty? Klaunie.
Co tutaj mamy? Wooden, o, opening, a tylko to. Turret gun też się przyda. To rozładujmy. To tyle na dzisiaj by było. Dobra. Nic, dzisiaj wszystko zrobiliśmy. Jest to ostatni odcinek przed świętami, więc życzę Wam wszystkiego dobrego w te święta. No i oczywiście szczęśliwych, wesołych, zdrowych świąt. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!